For our only hope is falling in love with who we are and what we wanna do. Is it gonna be you? Is it gonna be me? Well, something's gotta happen, or we'll be on our knees. On our knees.
Moi drodzy, można powiedzieć, że przychodzimy tutaj, aby być świadkami bardzo ważnego wydarzenia, przede wszystkim w życiu Natalii i Macieja, bo za chwilę, no właśnie tutaj, od ołtarza wybrzmią przepiękne słowa. Można powiedzieć, że nawet najpiękniejsze słowa, które może powiedzieć człowiek drugiemu człowiekowi. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. A więc bardzo ważne słowa, bardzo ważne słowa i, i od tego momentu, tak jak już mówiłem we wstępie do mszy świętej, gdy będą już wychodzili z tego kościoła, będą mężem i żoną. A więc niektórzy mówią nowa droga, droga życiowa.
Feel it in your bones, the need for something more. The more and more you wait, it's a burning in you. Feel it in your bones, the need for something more. The more and more you wait, it's a burning in you.
Ja, Maciej, biorę ciebie, Natalię, za żonę
Ja, Natalia, biorę Ciebie, Macieju, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Gratulujemy naszym drogim nowożeńcom. Bardzo proszę, nagrodźmy ich brawami. Spisali.
But it's burning me.